Wszyscy, <laughs> wszyscy mają to samo pytanie, ale z jednej strony to jest historia, co, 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 co było ostatni rok, ale normalno da nie zapamiętali taj mecz. Oglądało tak tragikomiczno ostatni sezon, ale, ale myślę, da wszystko zależy od nas, jak my będziemy oglądać na boisku i mocna drużyna jesmo, mamy cel, to jest pierwsze miejsce u grupy i wiemy, da u Dunkerce jest bardzo ważna dwa punkta za nas i myślę, da myślę, da sobotu musimy zagrać jak najlepsze u tom czasu i przynieść do domu dwa punkty.
W tamtym roku niestety wróciliśmy z, z, wróciliśmy z porażką, tak? W tym roku chcemy, chcemy na pewno ten mecz wygrać, chcemy się z im zrewanżować i na pewno nikogo wielce nie będzie trzeba motywować na ten mecz. Do każdego meczu w tym roku podchodzimy bardzo skoncentrowani, o, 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 obojętnie czy to jest Śląsk Wrocław, Górnik Zabrze, czy Zaporoże, czy, czy, czy Dunkerka, tak? Każdy kolejny mecz chcemy wygrywać, to jest nasz cel.
Nie, nie może zawsze być i oglądać tak pewno, jak, jak wszyscy myślą. Ma nas dużo, siedemnaście zawodników, mamy trochę problema z kontuzjami i możemy powiedzieć, da, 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 da nie gramy tak świetnie w tym momentu, ale co jest bardzo ważne i co trener mówi do nas, krok po kroku idziemy do przodu. Każda dwa, trzy dni zrobimy zwycięstwa, zrobimy, wygrywamy mecze i nas bardzo cieszy, da wszyscy myślą, da my też, da, da, da może jeszcze bardzo lepsze, a ma jeszcze czas, jeszcze osiem miesięcy jest taj sezon i, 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 i myślę, da, da musi, da może lepsze, ale u tym momentu jest najważniejsze, da wygrywamy mecze. <laughs> Tak, tak, e, oczywiście. Myśl, myślę, jak dużo czasu jest, ale myślę, da, myślę, da każdy mecz to ogląda trochę lepiej i, i myślę, da my też czekamy nasz świetny mecz, jak wszyscy mogą powiedzieć, że to jest Vive Tauron Kielce, my też czekamy tego, ale oczywiście nie jest to tak łatwe, jak oglądać i myśleć na, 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 na boisku jest to trochę inne i Możemy też powiedzieć, da, da, da ne, ne igramo, ne igra sam Vive Tauron Kielce, ma ta druga drużyna, co jak mi chcieli wygrać i nie zawsze to tak łatwe, jak, jak, jak się myśli.
Jest to mistrz Francji, który w tamtym roku na pewno udowodnił swoją wartość, wygrywając nawet z nami u siebie w domu te, y, mecz w Lidze Mistrzów, który naprawdę nas wiele kosztował, bo, bo niestety nie wyszliśmy z drugiego miejsca, czy nawet z pierwszego, ale z trzeciego, to nam dawało w następnej rundzie może tak, taki wyjściowy po, po, pozycję złą. W tym roku na, na pewno, na pewno, na pewno ta drużyna wygląda to inaczej, bo kilku zawodników odeszło, kilku przyszło. A co do analizy tej drużyny, to dopiero zacznie się dzisiaj. Mamy pierwsze wideo i na pewno poznamy tą drużynę bliżej.